Dziś rano przyszedłem do wiewióreczek, dać po prostu im jeść. No i mnie taka niespodzianka zastała. Z racji tego, że ich tu nie było, więc zacząłem się rozglądać. Myślę, może śpią, może siedzą w budce. No wodę teraz wymieniłem, już woda jest czysta. Orzeszków również dosypałem, bo były zjedzone, aczkolwiek jakieś tam warzywa leżały. Ale mówię, tak długo nie wychodziły i zadziwiły mnie te wióry na podłodze. Mnóstwo wiórów. I oczywiście, jak się zacząłem bardziej rozglądać, zobaczyłem taką dziurę między deskami. Także wygryzły sobie po prostu ścianę i zwiały. Miałem tu dwie młode wiewióreczki. To były dwa samce, oddzielone samce od pozostałych. O, pokażę wam zaraz. Widzicie, gdzie ona łazi? Jest nad wolierką. Akurat przyleciało, wcześniej też ją widziałem, dlatego pomyślałem, że przyjdę. Tylko teraz jak ona wejdzie, no nie mam zielonego pojęcia. Z żadnej strony. Jeżeli miałaby którędyś wejść, to jedynie tą dziurą, a nie chce mi się wierzyć, że ona po prostu znajdzie te miejsce. Tam pod spodem, jak to wygląda. Tam są właśnie też woliery z wiewiórkami i nad tą dziurą troszeczkę wyżej jest zrobiona taka podłoga. Bo tamte klatki są po prostu... Nie mam betonu na dole, tylko mam na takim podejściu to wszystko zrobione i też jest zadeskowane, tak jak tutaj właśnie ta ściana, tak samo tam wszystko jest zadeskowane, także tam po prostu chodzą po ziemi, pod podłogą, pod tymi wszystkimi wolierami. Także no, tu światło na pewno im wpada, ale muszą teraz trafić w tamto miejsce. Widzicie, wydostała się jakoś tam na zewnątrz, więc po klatce chodzi. O, widzę, teraz są tam nawet dalej. No wiadomo, ona poznaje swoje miejsce, poznaje swoje legowisko również. Tutaj w końcu mają te budki. No i by chciała wejść, a jak? Nie mam pojęcia. Zostawiłem tamtą wolierę otwartą. Tam jest taki długi korytarz przez wszystkie klateczki, więc jeśli tam wejdzie, to stamtąd już nie będzie miała wyjścia. Tu jeden błąd był. Jak widzicie, nie ma siatki na ścianach. Dlatego, że to nie było miejsce przygotowane dla wiewiórek, żeby tu siedziały. Po prostu żeśmy tak stworzyli szybko miejsce, żeby oddzielić właśnie samczyki. No i miałem dwa, to są dwa jej bracia były. Samiczkę żeśmy już oddzielili w parkę, a te samczyki zostaje po prostu na sprzedaż. I to nie było przygotowane, żeby tu siedziały, tylko myślę tydzień, góra dwa. No i faktycznie posiedziały tydzień, góra dwa.